Fajnie. 4 łóżka, super. Drabinka jest, sklepik jeszcze jest. Widziałam już nieraz takie wagony, to uważam, że to jest luksusowo jechać Wiednia. Czyli te wagony jadą do Wiednia. Dzisiaj będę nagrywać pociąg do Chorwacji. Zaraz wjedzie. Oczekujemy. Dzisiaj zobaczymy, jaka będzie lokomotywa. Może ta sama, co ostatnio widziałam. Wejdę do kuszety. Zobaczę, jakie są warunki. Później wejdę do drugiej klasy. I chciałabym się jeszcze przejść po restauracyjnym, zobaczyć. Ogólnie ile jedzie wagonów? 3 do Chorwacji i 5 do Wiednia. To jest troszkę za mało. 3 wagony.
Odrębny pociąg po prostu już, już. I byłoby wagonów więcej, a nie tylko trzy.
Nie, może być taki pociąg, no bo bez sensu, żeby dwa jechały w tą samą stronę, na przykład o tej samej porze do Wiednia. Może być tak, tylko że więcej wagonów. Do Chorwacji powinno być z 6 wagonów, z 7, tak. Przynajmniej 2 razy tyle. 3 sypialne albo jakieś 3 kuszety. Bo jest informacja, że wszystkie miejsca są wykupione. No bo tych miejsc jest bardzo mało, no to one będą zawsze wykupione i będzie brakowało, bo w takim sypialnym, czy nie, w kuszecie to jest 30 tam ileś miejsc, więc to będzie mało na taką trasę, na 1200 kilometrów. Jakby były ze 3 sypialne, to wtedy może by dla każdego wystarczyło, bo by było 3 razy tyle. No nie wiem, zobaczymy jak dzisiaj będzie zajęte miejsce. Zobaczymy, czy dużo ludzi będzie. Informacja w mediach społecznościowych, czy tam gdzieś w jakiejś gazecie. Pierwszym pociągiem do Chorwacji pojechało 144 pasażerów i że wiele komentarzy w internecie się pojawiło, że ilu z tych 144 pasażerów to rzeczywiście turyści, a ilu było dla samego przejazdu jakiegoś tam, wiesz, i jakichś youtuberów i innych. Okazuje się, że 90% osób to była właśnie, wiesz, co nagrywali czy coś, że tak pasażerów było bardzo mało tak naprawdę, że to było tak cały cyrk o 144 miejsc, gdzie Tyle samo kosztuje samolot, powiedzmy, nie? Tutaj tak napisali. I jest 10 razy szybciej za te same pieniądze. No i więcej pasażerów może zabrać. Więc pociąg jakoś chyba drogo kosztował, drożej niż samolot ten wyjazd. No nie wiem. A liczba miejsc, które obecnie są sprzedawane, to 154, czyli 3-4 autobusy dalekobieżne. Pociąg wyrusza o 13:44, czyli za pół godziny. Zaraz wjedzie, czekam. I będzie jutro o 10:00 na miejscu w Chorwacji. No i później podróż będzie <laughs> przez 5 krajów. Polska, Czechy, Austria, Słowenia i Chorwacja. Także jest długa trasa i podobno najdłuższa w całej Europie. Pociąg do Chorwacji, który odjeżdża 13:44 w wagonie sypialnym, to jest taki dyskomfort o 13:44 kłaść się spać. Dyskomfort, jeżeli jadą 4 osoby i na przykład te dwie osoby z góry nie chcą złożyć łóżka, to jak siedzieć? Nie ma tyle miejsca do siedzenia, trzeba stać na korytarzu do wieczora. Albo nie wiem, do wagonu restauracyjnego. No taki trochę dyskomfort, teraz tak pomyślałam i tyle kosztuje, bo na przykład 600 zł kosztuje 600, no jak się kupi taniej, to kosztuje na przykład 300, ale to w terminie, kiedy na przykład mi nie pasuje. No są bilety, no bo ja dzisiaj sobie patrzę i szukam najtańszego terminu i może znajdę za 2 miesiące tam, może nie za 2 miesiące, na koniec sierpnia najtańszą kuszetę. No ale mi to nie pasuje i tak samo nawet jak sobie ktoś planował urlop w zeszłym roku, no to też się nie dopasuje. No chyba że się dopasuje tam na kilka dni, ale na pewno nie na 2 tygodnie, żeby wszystko tak dopasować się, czy tam na tydzień, nie? Niestety bilet nie kupi się na taki termin, jaki mi pasuje, tylko jaki daje Intercity termin. To uważam, że drogo kosztuje bilet, kiedy ktoś mi mówi, kiedy mam jechać na urlop. To <laughs> jak się płaci 600 zł za sypialny, czy tam za kuszetę, i takie niedogodności są, że jednak w tej kuszecie albo się trzeba położyć od razu. Jak ja jechałam pociągiem nocnym, no to się w nim kładłam, bo o 23 wyjeżdżam na przykład z Wrocławia do Warszawy, no to się człowiek kładł zmęczony, ale o 13:44, no to nawet o 15 albo o 18, dobra, za nie wiem, Katowicami albo w Bohuminie, to jeszcze będzie za wcześnie. Bo to będzie co, 15, 16? No takie trochę niedogodności, nie wiem właśnie jak to. O, jaki tramwaj. Czerwony taki, to jest turystyczny chyba taki. Na tablicy wyświetliło się do Rijeki.
13:44 Rijeka. W tym pociągu jest kuszetka czteroosobowa i co jest ciekawe, że cisza nocna, tego nigdy nie było, nie słyszałam przynajmniej, że obowiązuje od 22 do 6 i musi być światło zgaszone. Fajnie. To jest bardzo dobre. Chyba że za zgodą tych współpasażerów, no to można zapalić światło. No opcja siedzenia jest dotąd, dokąd ktoś się nie chce położyć. Czyli jeżeli ktoś chodzi spać o 23, a ktoś inny chodzi o 18 czy 19 albo 20 nawet, różnica kilku godzin, no to będzie problem. Bo ktoś będzie chciał posiedzieć, a ktoś będzie chciał się położyć. No ale może i ludzie zgodni będą. No ja na przykład późno chodzę spać i jakby ktoś mi chciał rozłożyć łóżko, żebym nie miała gdzie siedzieć, nie wiem, o 20, no to bym była zła. O, przyjechał pociąg Sobieski. Rijeka. O, tu jest kuszeta.
Do stacji Praha Hlavní Zawiercie, Sosnowiec Główny, Katowice jedzie autobus przy peronie drugim. Wagony z numerami 347, 348.
Zobaczymy, jak kuszeta wygląda. Można?
Proszę bardzo.
O, fajne warunki, jaka klima fajna.
No na szczęście tak. Co prawda na stałym postoju jej nie będzie, ale...
Fajnie. 4 łóżka, super. Drabinka jest. Ostatnio jechałam jak były 3 łóżka, więc dawno temu. A nie, to chyba nawet sypialnym jechałam, tylko że po jednej stronie 3 łóżka były.
Mógł to być sypialny, a mógł to być sypialny jeżdżący jako kuszetka, bo też kiedyś tak było.
A na przykład jak, bo pani sama jedzie? Czy 4 osoby są?
Znaczy ja...
Nie no, tyle ile nas ja, mój kolega na peronie, technik z Intercity chyba tyle.
Aha, bo jak na przykład ktoś się chce położyć na górze, a tu chcą posiedzieć, to jest przestrzeń, tak?
Tak, jak najbardziej można sobie wygodnie siedzieć.
Aha.
Można te łóżka też złożyć, natomiast no, na tyle jest tutaj dużo tej przestrzeni, że w zasadzie rzadko kiedy składamy.
A, no właśnie.
Rzadko kiedy ktoś chce, żeby to zrobić.
Fajnie. To jednak można usiąść. Myślałam, że są za niskie te łóżka, że się nie da usiąść.
Można, można. Nie, nawet gdyby to jakby zawsze jest możliwość, że po prostu podniesiemy, tak, nie ma problemu.
Mhm, fajnie. Może się kiedy przejadę, ale chyba nie zdążę w tym roku.
No, dosyć mocno są wyprzedawane te miejsca.
Tak. Sklepik jeszcze jest.
To jest zimno, to niedobrze.
36 miejsc jest.
9 przedziałów.
36 osób może tutaj.
9 przedziałów.
9 przedziałów, tak.
10 tak jakby, tylko jeden służbowy.
10, ale jeden służbowy.
Ja służbowy jeden.
Tutaj jest tablica. Warszawa Wschodnia, Rijeka. I tak do Wiednia jadą wagony. 5 wagonów do Wiednia, a 3 jadą dalej. Idziemy dalej, zobaczymy. Jest gorąco. Dzień dobry. Jak gorąco. Ojej. Idziemy, zobaczymy. A tutaj już odjeżdża z Warszawy Wschodniej.
A tam ten czeski, nie?
Taka jest druga klasa, siadamy. Gorąco się wystaliśmy na słońcu, bo pociąg trochę opóźniony wjechał i dlatego od razu już jedziemy. <laughs> Także druga klasa, tak. Jedziemy do Warszawy Zachodniej. Mamy bilety na te 3 stacje. Także przejedziemy się, zobaczymy. Nie możemy dalej jechać. Mogłabym jeszcze właśnie do Bohumina pojechać i wrócić, ale dzisiaj nie jedziemy, może następnym razem. I mamy takie piękne widoki przez Warszawę. Dużo dzieci też <laughs> nagrywa. Dużo dzieci, dużo fanów tego pociągu, a mało pasażerów takich niezwiązanych z koleją chyba, tak mi się wydaje. Może tam wiadomo, trochę osób jest, ale mało. 36 miejsc i dużo było przedziałów zajętych, bo słychać było, że siedzą ludzie, także wszystko pewnie wykupione jest w tych nocnych. I ja myślałam, że te łóżka, one są inaczej niż w sypialnych, bo w sypialnych łóżko jest niżej. W sypialnych łóżko jest, są 3 łóżka, na przykład jak sypialny ma 3 łóżka, jak ostatnio jechałam, na przykład dawno jechałam, ale jechałam Karkonoszami, To były trzy łóżka i to jednak środkowe było gdzieś, nie wiem, może dotąd. Tak gdzieś. I dlatego miałam obawy, że nie można siedzieć, ale tam te fotele sięgają do łóżka i można sobie swobodnie usiąść, chyba że ktoś wysoki bardzo, no to będzie problem, będzie mu ciężko. Także idziemy zobaczyć przedziały. Jest tak gorąco, bo jest chyba dzisiaj ze 40 stopni.
Mhm.
Tak się zgrzaliśmy na zewnątrz. A tutaj fajnie chłodno jest, więc warunki super uważam. Idziemy zobaczyć? Idziemy zobaczyć inne wagony. Taki sam wagon.
No.
Identyczny.
Taki.
Mhm, Warszawa Centralna już jesteśmy. No zobaczymy, jak jest dalej. Tak wygląda pierwsza klasa.
Nie wiem.
Ale luksusowy. Powiem ci, że pociąg, mimo tego, że
Taki dywan
ja widziałam już nie raz takie wagony, to uważam, że to jest luksusowo jechać do Rijeki. To te trzy jadą?
Co?
Czy ta A ta pierwsza klasa nie jedzie?
Nie, tamten nie, ten do Wiednia. Nie.
A, czyli ten pociąg jedzie tylko do Wiednia.
Sobieski jest.
Ten wagon jedzie do Wiednia, więc niestety dalej nie. Tylko dwie dwójki i sypialne. Brakuje jeszcze z dwóch sypialnych. Klima jest, wszystko jest. Ładnie, chłodno jest. Można się schłodzić po tym upale. O, tak. Tak, chłodno. Centralną widać przez okno. To ten czeski, co był opóźniony, no właśnie. To idziemy dalej. Przechodzimy do restauracyjnego, idziemy. Strojowo jest w restauracyjnym.
Restauracyjnie?
Tak, no.
Tak fajnie, chłodno.
Bardzo fajne warunki. Dzień dobry. Tylko do Wiednia, nie?
Do Wiednia, tak.
Tylko do Wiednia. Jedziemy sobie przez Polskę kawałek. Przez Warszawę. Co mamy? Szkoda, że kart nie ma. Kart, menu nie ma. Ale aplikacje. Nowa kart.
To są dania wegetariańskie. Jajecznica, naleśniki, camembert. O, jest trochę. Pierogi. Śniadania są. Dalej jajecznica. To są inne? Czy te same?
Te same.
A, bo dania wegetariańskie, śniadania. Śniadania takie. Zobaczymy dalej. Mamy sałatki. Przekąski. O, naleśniki ze szpinakiem. Lubię. Zupa pomidorowa i żurek. Kotlet schabowy, kotlet mielony, filet z kurczaka. Mamy jeszcze dania główne, pierogi z serem, ziemniakami i rumianą cebulą. O, też dobre. Pierogi z mięsem, placki ziemniaczane. Mamy jeszcze desery szarlotka, sernik. Napoje ciepłe, cappuccino. Napoje zimne. Napoje alkoholowe. O, to nie wiedziałam. A nie, tylko to. O. I kodeks podróżowania. Tak wygląda wagon. To jest Sobieski do Wiednia, czyli te wagony jadą do Wiednia i ten restauracyjny też. Tylko tamten sypialny i dwie dwójki jadą do Rijeki.
Krawędzi peronu.
Fanów dużo jest.
O godzinie 14:00 on track.
Dużo ludzi jest, więc przechodzimy.
Stand away from the platform edge.
To jest do Wiednia. Wejdziemy do ostatniego wagonu.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:14.
O, a tak?
Dzwoni.
Sobieski jedzie do Wiednia, więc jedzie Warszawa. Aha.
Nawet dalej jedną stację.
Dalej nawet, tak, bo ja jechałam do Wiednia tutaj.
To przez to, że tu odłączają tamte, nie? Z Chorwacji, jedzie dalej.
Tak, odłączą wszystkie wagony, te co zostają w Wiedniu.
O, już zachodnia.
I jesteśmy na zachodniej, Warszawa Zachodnia. Z zewnątrz <laughs> wagon restauracyjny. Także pociąg już pojechał, tak wyglądał cały pociąg, wszystkie wagony. No, na tyle.